Jestem magik Władek, bez zbędnych gadek, zaprowadzę spokój, robiąc hokus pokus.
Któż to, Roman czy też Kazik? Rety, to okropny magik.
Mój głos ma na tyle siły, że każdy gość niemiły zostanie ogarnięty przez czary i obrzędy. Hej, hej, hej! Strzeżcie się, strzeżcie się, gdyż wyjmuję złotą różdżkę.
Super Gracjan wciąż na straży. Nie mam czasu spać na plaży.
Co to za pokraka? Bardzo tu przeszkadza. Pogonię dziwaka, coś się z nim nie zgadza. Czary, mary, hokus pokus, hala, hala, bęc.
Czy ja śnię? Czy to sen? Uszczypnijcie w oko mnie. Jestem mały, małe mam sandały. Uwsteczniony jestem cały, ale ciągle jestem super i mam siłę skopać kupę.
Hokus pokus, tinki, kinki, fiksen, miksen, brzdęk.
Jak to? Czyżbym był już stary? To kolejne czary mary, ale wciąż mam siłę skakać po pastwisku na golasa.
Czary, mary, dzipik, strypik, stinkej, winkej, brzdąc.
Głos już mam całkiem do kitu. Przesadziłeś, zły magiku. Nie wiem, jak mam zrobić siku. Cofnij czary, okrutny skurczybyku.
Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
A teraz cię zaskoczę, magiku niewychowany. Ja też znam kilka sztuczek, więc będziesz teraz przegrany. Hokus pstokus, czarna morma, koki shiti, titum pitum, chlapis fafer, karmelaufen, hopsa hipsa, gnojomoten.
Ach, Gracjanie, ach, Gracjanie, czyż nie ostrzegałem, że coś ci się stanie? Lecz nie byłeś za bardzo ostrożny i doznałeś bólu w kolanie.
Wystąpił Gracjan Roztocki. Cześć!